Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy i zapraszam na porównanie dwóch irygatorów bezprzewodowych. Modelu Panasonic EW1211 oraz modelu Smilesonic H2O. W dzisiejszym odcinku na tapet weźmiemy dwa irygatory bezprzewodowe. Panasonic EW1211 to jeden z pierwszych i można powiedzieć taki kultowy irygator właśnie tego producenta. Sprzedaje się on od wielu lat naprawdę w bardzo dużych ilościach i jest takim sprzętem sprawdzonym, solidnym, naprawdę bardzo dobrej jakości i dobrego stosunku również ceny właśnie do jakości. Jeśli chodzi o drugi omawiany dzisiaj sprzęt, to irygator Smilesonic H2O, pierwszy i na ten moment jedyny irygator dentystyczny właśnie tego producenta. Dopracowany, bardzo fajnie wyglądający, z dobrymi parametrami, ale też nieco droższy od swojego dzisiejszego rywala. Czym różnią się oba sprzęty i który warto wybrać? Tego wszystkiego dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Jak zawsze zaczniemy od wyglądu. Mówiłam już dwukrotnie, ale powtórzę jeszcze teraz dla pewności i dla porządku, że irygator po mojej prawej stronie to model Panasonic EW1211, po mojej lewej znajduje się natomiast Smilesonic H2O. I zacznijmy od omówienia wyglądu Panasonica. Jeżeli chodzi o sprzęt, na froncie mamy panel, na którym znajdują się przyciski. Większy przycisk uruchamia sprzęt, mniejszy przycisk zmienia tryby pracy. Pod nim mamy diody z informacją właśnie o tym, na którym trybie aktualnie sprzęt pracuje. Na dole jest także dioda informująca nas o ładowaniu sprzętu. W kwestii kolorystyki całość jest taka biało-niebieska, można powiedzieć trochę biało-wrzosowa. Tył to jest ogumowana rączka, która sprawia, że irygator pewnie leży w dłoni, w trakcie stosowania jest po prostu wygodniej nam go trzymać i nawet w momencie, kiedy spływa nam po nim woda, nie ma ryzyka, że on się po prostu wyślizgnie. No i mamy oczywiście zbiornik, który jest wbudowany tutaj w sprzęt, ale nie jest jakby integralną częścią sprzętu, tylko można go zdemontować, o tym opowiem Wam za chwilę. Całość jest dość poręczna, stosunkowo niewielka.
Więc dla osób, które gdzieś tam mają może mniejsze dłonie albo generalnie potrzebują trochę mniejszego sprzętu, myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie. A jeżeli chodzi o irygator Smilesonic H2O, ja dzisiaj mam akurat tutaj przed sobą wersję białą. Natomiast on występuje w czterech wersjach kolorystycznych. Poza białą możemy wybrać także granatową, różową oraz czarną, więc tutaj to bogactwo wyboru myślę, że wielu z Was może przekonać. Na froncie mamy nieco mniejszy panel i to jest panel, na którym podświetlają się tryby pracy. Tutaj mamy także taki przycisk do ustawiania trybu Do It Yourself, czyli takiego trybu, gdzie sami decydujemy, na jakim poziomie pracuje irygator. No i na dole mamy jeszcze nadrukowane logo producenta. Tutaj jest zdecydowanie bardziej oszczędny ten design niż w przypadku irygatora marki Panasonic. Z tyłu mamy zbiornik, mamy miejsce do ładowania irygatora. No i jeżeli chodzi o aspekt kolorystyczny, to poza tą główną bazą, która jest właśnie biała, różowa, granatowa bądź czarna, mamy srebrne elementy, które mają dodać takiej elegancji całości. Od góry tutaj znajdziemy też przycisk, którym zwalniamy blokadę dyszy i w ten sposób możemy ją wymienić. Ten irygator, jak możecie też zauważyć, jest nieco większy. Nie ma tutaj żadnego wgłębienia na dłoń, powiedzmy, nie jest aż tak ergonomiczny, ale z tyłu mamy takie ziarniste, można powiedzieć, tworzywo, które ma sprawić, że on też rzeczywiście będzie pewnie leżał w dłoni, że nie będzie się tutaj przemieszczał po tym, jak będzie po nim spływała woda. Więc tak wyglądają oba sprzęty. Tak jak wspominałam, tutaj jeden jest nieco większy, drugi jest nieco mniejszy, więc kwestie indywidualne, myślę, będą tutaj wchodziły w grę dość mocno. No i na pewno atutem Smilesonica jest to, że możecie sobie dobrać gamę kolorystyczną do tego, co Wam po prostu odpowiada. Albo jeżeli mamy dwie osoby w domu, które chcą mieć dwa oddzielne irygatory, to również w ten sposób można sobie po prostu sprzęty rozróżnić. Tyle jeżeli chodzi o wygląd. Teraz przejdźmy do ciśnienia generowanego przez oba sprzęty. Jeśli chodzi o ciśnienie generowane przez oba sprzęty, irygator Panasonic EW1211 generuje ciśnienie maksymalne na poziomie 5,9 bara, natomiast irygator Smilesonic H2O na poziomie 7,6 bara. A więc jeżeli zależy Wam na wysokim ciśnieniu maksymalnym, no to tutaj rzeczywiście na plus wypada irygator marki Smilesonic, ale znowu powtórzę, to jest wszystko kwestia indywidualnych preferencji, ale też potrzeb każdego z nas.
Często w przypadku irygatorów bezprzewodowych mówimy o tym, że mają one konkretne tryby pracy, czyli że nie mamy możliwości takiej płynnej regulacji mocy strumienia. No i podobnie jest w przypadku sprzętów prezentowanych dzisiaj, choć irygator Smilesonic H2O trochę to przełamuje, ale o tym powiem Wam za chwilę. Jeśli chodzi o tryby pracy, które mamy dostępne w przypadku modelu Panasonic EW1211, są to trzy tryby pracy. Tak jak wspomniałam, maksymalne ciśnienie to jest 5,9 bara i to jest ten tryb taki właśnie najintensywniejszy. Mamy tryb taki średni, gdzie ciśnienie maksymalne to jest 3,9 bara oraz tryb najdelikatniejszy dwubarowy. Więc możemy sobie dobrać, który właśnie z tych trybów, która z tych opcji będzie dla nas najwygodniejsza. Przypominam również, że jeżeli nigdy nie używaliście irygatorów dentystycznych, to warto zaczynać swoją przygodę z tymi sprzętami właśnie od tych najsłabszych trybów, od tego najdelikatniejszego strumienia wody, po to, aby dziąsła miały szansę się przyzwyczaić, powiedzmy, do tego doświadczenia, jakim właśnie jest irygacja. Jeśli chodzi o irygator Smilesonic H2O, tutaj wybór jest nieco większy, bo mamy aż 5 trybów pracy. Tryb najdelikatniejszy to jest tryb, na którym mamy 3,5 barowe ciśnienie, tryb średni z ciśnieniem maksymalnym na poziomie 5,5 bara oraz tryb najintensywniejszy, najmocniejszy tryb Strong, gdzie to ciśnienie maksymalne to jest 7,6 bara. Oprócz tego jest tryb Pulse, gdzie ciśnienie maksymalne to 6,9 bara i to jest taki tryb przeznaczony do masażu dziąseł, tam wówczas nieco inny jest interwał jakby tych wystrzałów, pulsacji wody. Oraz ciekawostka, czyli tryb Do It Yourself i to jest tryb, w ramach którego my możemy ustawić sobie ciśnienie maksymalne na takim poziomie, który nam odpowiada. A wygląda to w ten sposób, że uruchamiamy sprzęt, uruchamiamy ten tryb Do It Yourself i on jakby to jest słyszalne, zmienia swoją intensywność pracy. Wówczas zatrzymujemy na tym poziomie, który nam odpowiada. No i tak ten irygator będzie już pracował, tak będzie ustawiony. I tutaj jest również funkcja zapamiętywania tego poziomu, więc no, przy kolejnym użyciu nie będziecie musieli tego ponownie ustawiać, tylko on będzie pracował właśnie w takiej opcji. I tak jak wspomniałam, tutaj jest ten tryb zaznaczony. Jeżeli ja przytrzymam ten przycisk, on zaczyna mi mrygać.
I tak jak możecie usłyszeć, zwiększa intensywność pracy. Przyciskając po raz kolejny, ja zaznaczam jakby właśnie ten poziom, na którym chcę, aby irygator pracował. Więc w kontekście elastyczności dopasowania mocy strumienia do potrzeb użytkownika, większa elastyczność jest tutaj w przypadku tego modelu H2O, ale również w przypadku modelu Panasonic EW1211 mamy trzy tryby pracy, z których możemy korzystać i które również dają nam opcję na to, żeby wybrać na taką intensywność, jaka będzie po prostu dopasowana do Waszych potrzeb. Dość istotną kwestią w przypadku irygatorów bezprzewodowych jest pojemność zbiornika, ponieważ determinuje ona to, ile razy będziemy musieli ten zbiornik napełniać podczas jednej irygacji, aby była ona po prostu efektywna i aby wyirygować odpowiednio całą jamę ustną. I jeśli chodzi o irygator Panasonic EW1211, tutaj zbiornik ma jedynie 130 ml, więc jest dość mały, ale z drugiej strony dzięki temu sam sprzęt jest nieco bardziej poręczny, no i będzie też lżejszy, więc teoretycznie będzie nam łatwiej nim manewrować. I zbiornik, tak jak pokazywałam Wam wcześniej, mamy tutaj z tyłu dojście do niego, czyli jakby opcja uzupełnienia, napełnienia jest albo poprzez taką zamykaną klapkę, albo możemy ten zbiornik również zdjąć i nalać wody tutaj od góry. W ten sposób możemy również oczyścić zbiornik, jeżeli tutaj zalegają nam jakieś osady. Więc taka możliwość tutaj jest. W przypadku irygatora Smilesonic H2O zbiornik jest ponad dwukrotnie większy, bo mamy tutaj 300 ml. Również możemy go uzupełnić przy pomocy otworu z tyłu, w tym miejscu się on znajduje i również możemy go zdemontować w całości. W tym celu musimy przekręcić zbiornik i wówczas możemy go wyjąć. Tutaj znajdują się dwa piktogramy otwartej i zamkniętej kłódki, po to, abyśmy wiedzieli, w którym miejscu ma się znajdować właśnie zbiornik. Na zbiorniku jest natomiast takie przecięcie, które wskazuje nam właśnie to miejsce. Czyli teraz mogę go zamknąć i irygator jest gotowy do użycia. Jeśli więc potrzebujecie sprzętu, który ma większy zbiornik, no to tutaj znowu Smilesonic H2O wychodzi na prowadzenie, ale jeśli zależy Wam na rozmiarze sprzętu i na tym, aby był on bardziej poręczny, no to warto zastanowić się nad modelem EW1211.
Przyjrzyjmy się teraz składom zestawów, które otrzymujemy z irygatorami omawianymi podczas dzisiejszego porównania. I zacznijmy od modelu Panasonic EW1211, w którym poza samym irygatorem, czyli sercem całości, otrzymujemy ładowarkę, która w tym przypadku jest ładowarką indukcyjną, więc stanowi taką bazę, na którą nakładamy irygator. W ten sposób może służyć to również jako podstawka. I na tej bazie mamy również miejsce na dwie końcówki, czyli na dwie dysze, co sprawia, że możemy w fajny sposób je sobie po prostu przechowywać w łazience. One nie będą nam się nigdzie przewracać. Działa to jak taki organizer, więc jest to, myślę, że bardzo ciekawa opcja. Warto też wspomnieć o tym, że ładowarka ma z tyłu możliwość jakby powieszenia jej, przymocowania na przykład do ściany i w tym celu w zestawie otrzymujemy również dwa wkręty, które możemy właśnie jakby przytwierdzić do ściany i za ich pomocą tę ładowarkę również do ściany przymocować. Więc dla osób, które mają na przykład mało miejsca na umywalce i chcą rozwiązać sobie kwestię, powiedzmy, przechowywania irygatora właśnie w ten sposób, że przymocują go do ściany, myślę, że jest to fajna opcja. Poza tym w zestawie z modelem Panasonic EW1211 otrzymujemy dwie dysze i są to dysze klasyczne, czyli takie jak ta zamontowana w tym momencie na irygatorze. To jest dysza generująca taki skupiony, precyzyjny strumień, który sprawdzi się zarówno w przypadku osób, które noszą stałe aparaty ortodontyczne, mają implanty, mają korony czy jakiekolwiek inne wypełnienia protetyczne, jak i w przypadku osób, które takich elementów, nazwijmy to, w jamie ustnej nie mają i chcą po prostu wznieść swoją higienę jamy ustnej na wyższy poziom. Więc jest to taka uniwersalna dysza, uniwersalna końcówka, która sprawdza się naprawdę w większości przypadków. Przechodząc do zestawu, który otrzymujemy z irygatorem Smilesonic H2O, poza bazą, czyli znowu jakby sercem całości, poza samym sprzętem, otrzymujemy 5 dysz. I to są już dysze tak zwane specjalistyczne, czyli mamy jedną dyszę klasyczną, taką podstawową, która generuje bardzo zbliżony strumień do tej dyszy Panasonica i mamy 4 dysze właśnie takie bardziej już przeznaczone dla konkretnych pacjentów, do konkretnych, nazwijmy to, problemów. I mamy na przykład dyszę ortodontyczną, czyli taką dyszę, która przypomina nam szczotkę jednopęczkową. Ze środka wydobywa się woda, a włóknami możemy w sposób mechaniczny doczyścić elementy aparatu ortodontycznego, czy też fragmenty szkliwa dookoła zamków. Mamy dyszę poddziąsłową, czyli taką dyszę, która generuje bardzo precyzyjny, ostry strumień i ja zawsze w przypadku innych producentów wspominam o tym, że jeżeli mamy taką dyszę w zestawie, to musimy bardzo świadomie jej używać, musimy bardzo uważać właśnie w przypadku, kiedy ją montujemy na irygator, żeby nie przesadzić z ciśnieniem, dlatego że ta dysza powinna być wprowadzona w kieszonkę dziąsłową i na minimalnym ciśnieniu to miejsce powinno być właśnie oczyszczone z bakterii czy też resztek pokarmowych, więc jeżeli nie jesteście do końca pewni, czy prawidłowo używacie tej dyszy, albo czy jest to dysza dla Was, to zachęcam, żebyście skonsultowali się czy z higienistką, higienistą stomatologicznym, który się Wami opiekuje, czy też z lekarzem stomatologiem i żebyście poprosili właśnie o taki instruktaż, jak prawidłowo tej dyszy używać. Zaletą tej akurat wyprodukowanej przez Smilesonic jest to, że ona jest bardzo miękka, więc jakby nie zranicie sobie dziąseł samą tą dyszą, no tylko tutaj właśnie kwestia tego, na ile ostry jest sam strumień. Kolejna dysza to jest dysza do koron mostów i implantów i to jest taka dysza, gdzie poza wydobywającym się strumieniem wody mamy tutaj 4 kępki włókien, które mają nam pozwolić w sposób mechaniczny usunąć płytkę nazębną właśnie z tych wszystkich elementów prac protetycznych, o których wspomniałam. No i ostatnia dysza to dysza ze skrobakiem do języka, którą teoretycznie przynajmniej możemy doczyścić język, ze środka nam leci woda. Ja zawsze w przypadku tych dysz powtarzam, że średnio wyobrażam sobie czyszczenie nimi języka. Uważam też, że nie jest to do końca efektywne i wolę klasyczne skrobaki, ale macie tutaj również możliwość przetestowania właśnie takiej opcji dzięki temu, że w składzie zestawu znajdziemy taką dyszę. Dla osób, które lubią takie elementy, powiedzmy, trochę bardziej zbajerowane i estetyczne, warto zwrócić uwagę na to, że te dysze na dole są też tak trochę bardziej fantazyjnie wykończone. Ma to przypominać nam właśnie jakąś formę kryształu i myślę, że dla tych z Was, którzy gdzieś tam właśnie na tego typu elementy, tak jak wspomniałam, zwracają uwagę, może to być istotne. Tyle jeżeli chodzi o dyszę. No i w składzie zestawu znajdziemy również ładowarkę, która w tym przypadku składa się z dwóch elementów. Jest to kabel z wtyczką, którą wprowadzamy do wejścia w irygatorze i zakończony wtyczką USB oraz adapter sieciowy, który jest małym poręcznym adapterem. Więc dla osób, które dużo podróżują, chcą zabierać ze sobą ten sprzęt w podróż i zależy im na oszczędności miejsca, będzie to na pewno fajne rozwiązanie, bo po pierwsze możecie zabrać sam kabel i jakby skorzystać z niego w jakimkolwiek innym adapterze sieciowym, ale nawet jeżeli zabierzecie i kabel, i adapter, to nadal zajmuje on mniej miejsca niż na przykład taka baza, którą otrzymujemy z irygatorem marki Panasonic. Więc podsumowując kwestię zestawów, w przypadku irygatora Smilesonic H2O ten zestaw jest bardziej bogaty, mamy więcej dysz dostępnych w zestawie i mamy ładowarkę, która będzie powiedzmy bardziej przyjazna w przypadku częstych wyjazdów, częstych podróży. Jeżeli chodzi natomiast o model Panasonic EW1211, mamy dwie dysze w jednej formie, bo tutaj nie ma możliwości wyboru innych takich dysz specjalistycznych. Mamy bazę i tutaj zaletą jest to, że tę bazę można przytwierdzić do ściany i ona też pozwala nam na przechowywanie dysz, więc przy stosowaniu na przykład w domu tego sprzętu możemy sobie od razu to wszystko w sposób taki higieniczny, powiedzmy, zorganizować i te dysze dzięki temu, że na bazie jest na nie miejsce, w sposób higieniczny przechowywać. Która opcja jest lepsza, która jest wygodniejsza? No tutaj decyzja należy już do samego użytkownika, ale widzicie, jak wyglądają obie opcje. W przypadku irygatorów bezprzewodowych ważnym aspektem jest również ich waga, dlatego teraz sprawdzimy zarówno wagę samych sprzętów, jak i wagę ładowarek. Zaczniemy od modelu Panasonic EW1211 i waga irygatora to w tym przypadku 307 gram. Waga ładowarki to 188 gram. Sprawdźmy irygator Smilesonic. Tutaj waga samego sprzętu to 242 gramy i waga ładowarki, czyli kabla oraz adaptera, to 53 gramy. W zasadzie możemy jeszcze zważyć sam kabel, bo jeżeli macie swój adapter i w podróż zabieracie tylko kabel, to waga Waszego bagażu wzrośnie o jedyne 19 gram. Oczywiście irygatory były ważone bez wody, w związku z czym jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, jak wygląda kwestia manewrowania nimi i czy są ciężkie, powiedzmy, w użyciu, w trakcie użycia, no to tutaj w zależności od modelu musielibyśmy dodać jeszcze właśnie wagę wody, która znajdowała się w zbiorniku. W przypadku modelu Panasonic to będzie 130 gram, a w przypadku modelu Smilesonic 300 gram. Tak wygląda kwestia wagi. Teraz przejdźmy do wymiarów.
Sprawdzimy jeszcze wymiary obu sprzętów i tutaj skupimy się głównie na wysokości zarówno samych baz, czyli tych irygatorów, jak również irygatorów z zamontowanymi końcówkami. Myślę, że może być to istotne pod kątem właśnie zabierania tych sprzętów w podróż, czy też na przykład dopasowania takiej kosmetyczki, czy też jakiegoś etui podróżnego, ponieważ żaden z tych irygatorów nie ma takiego akcesorium w zestawie. No i zaczniemy od Panasonica EW1211. Tutaj wysokość samej bazy, samego irygatora to około 21 cm. Wysokość irygatora z dyszą to około 28 cm. W przypadku Smilesonica H2O wysokość samej bazy to około 23 cm i wysokość irygatora z dyszą to około 31 cm. Na deser jak zwykle została nam cena obu sprzętów. I wspominałam już na początku, że nieco tańszym modelem jest Panasonic EW1211 i tutaj rzeczywiście ten sprzęt kupimy już za około 200 zł. Jeśli chodzi o Smilesonic H2O, za ten sprzęt musimy zapłacić około 250 zł. Czy oba sprzęty są gdzieś tam warte swojej ceny i czy warto zapłacić więcej za model Smilesonic? Tutaj wszystko zależy już od Waszych indywidualnych potrzeb i preferencji, bo rzeczywiście na przykład skład zestawu jest nieco bogatszy. No ale jeżeli nie potrzebujemy tylu końcówek i tylu elementów dodatkowych, to być może warto zaoszczędzić te 50 zł i zdecydować się na Panasonica EW1211. Tutaj decyzja należy już do Was. Podsumowując dzisiejsze porównanie, zarówno Panasonic EW1211, jak i Smilesonic H2O to bardzo solidne sprzęty, które pozwolą nam na efektywne wyirygowanie jamy ustnej i zadbanie o doczyszczenie tych wszystkich miejsc, do których nie docieramy klasyczną szczoteczką do zębów. Każdy z tych sprzętów ma swoje zalety i ma swoje niewielkie wady. W przypadku irygatora Panasonic EW1211 tutaj myślę, że dla osób, które chcą, aby ten sprzęt był poręczny, aby był mniejszy, to na pewno będzie świetne rozwiązanie. Tutaj warto też zwrócić uwagę na ten ogumowany element, który sprawia, że nawet w momencie, kiedy po irygatorze spływa nam woda, wygodnie się go trzyma, on nie będzie się przemieszczał w dłoni. Zbiornik jest dość mały, ale dzięki temu też sprzęt jest właśnie bardziej poręczny, bardziej ergonomiczny w kontekście kształtu. Mamy do wyboru trzy tryby pracy. Mamy bazę, która sprawia, że możemy też umieścić sobie na niej dyszę, więc wszystko fajnie zorganizować sobie w łazience. No i ten sprzęt ma rzeczywiście świetny stosunek ceny do jakości, jest sprzętem od lat występującym na rynku i takim sprzętem bardzo sprawdzonym. Jeśli chodzi o irygator Smilesonic H2O, jest to sprzęt o wiele nowszy, co widać zarówno w kontekście wyglądu, jak i w kontekście trybów pracy, które otrzymujemy. Mamy tu nieco bogatszy zestaw. No i tylko kwestią tego jest to, co każdy z nas potrzebuje, tak? Czyli czy rzeczywiście warto jest dopłacić za te elementy zestawu, bądź też jakieś dodatkowe funkcje, czy po prostu będziemy z tego korzystać. To, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że zbiornik w przypadku tego modelu jest zdecydowanie większy, bo ma on aż 300 ml, więc będzie wymagał mniejszej ilości uzupełnień podczas jednej irygacji. No i dla osób, które mają na przykład aparaty ortodontyczne, może okazać się to kwestia istotna. Na pewno też warto zwrócić uwagę na ładowarkę, która jest dołączona do zestawu Smilesonica, dlatego że to jest ładowarka składająca się z kabla zakończonego wtyczką USB oraz adaptera sieciowego. I teraz znowu, jeżeli często podróżujecie i istotna dla Was jest kwestia wagi oraz wielkości rzeczy, które zabieracie do walizki, no to tutaj na plus będzie działał właśnie fakt, że kabel jest mały, poręczny, a adapter sieciowy możemy wykorzystać na przykład z ładowarki naszego telefonu komórkowego. Więc pod kątem podróży myślę, że będzie to rzeczywiście fajne rozwiązanie. A dla osób, które lubią wybierać w kolorach sprzętów, też na plus wychodzi Smilesonic, dlatego że tutaj mamy dostępne 4 wersje kolorystyczne. Poza białą, czyli tą omawianą dzisiaj, możemy wybrać także wersję różową, granatową bądź czarną. Ale tak jak wspomniałam, wybór należy już do Was i do tego, jakie aspekty i jakie parametry tych sprzętów są dla Was po prostu istotne. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję. Oczywiście oba sprzęty znajdziecie na stronie www.happydental.pl. Unboxingi obu tych sprzętów są również na naszym kanale, więc gdybyście chcieli zobaczyć coś dokładniej i zobaczyć chociażby, jak wyglądają te poszczególne tryby pracy, no to oczywiście odsyłam Was do tych unboxingów. Oczywiście jak zawsze zachęcam Was też do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek, aby żaden kolejny odcinek Wam nie umknął, no i do pozostawiania łapek w górę, abyśmy wiedzieli, że to, co robimy, jest w porządku i Wam się podoba. Jeszcze raz wielkie dzięki, widzimy się na kolejnym filmie.